Witam wszystkich. Niedawno dostaliśmy nowe informacje na temat Jurassic World Rebirth, a także kilka nowych zdjęć z filmu, o których dziś sobie pomówimy. Jednak jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka, a teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Welcome to Jurassic Park. Life uh, finds a way.
Na początek dostaliśmy informacje o kulisach filmu, których udzielił nam nie kto inny jak reżyser Gareth Edwards, który mówi, że podczas kręcenia scen na bagnach wszędzie roiło się wręcz od jadowitych pająków i węży, które ekipa filmowa łapała w tajemnicy przed aktorami. Natomiast podczas kręcenia scen na oceanie ekipa udała się na Maltę. Reżyser wspomniał również o kilku kaskaderskich wyczynach, jakie wykonano w wodzie. Gareth zapewnił również kolejny raz powrót do korzeni serii oraz że film będzie dosłownie odrodzeniem dla niej. A mimo zysków materialnych, gdyż każdy film nowej trylogii zarobił przynajmniej jeden miliard dolarów, seria obrała kompletnie inny ton, a uznanie krytyków znacząco spadło. Zamierza więc powrócić do oryginalnego klimatu filmów robionych przez Stevena Spielberga. Edward powiedział, że dla niego Odrodzenie to list miłosny do Spielberga, gdzie niektóre momenty filmu bardzo przypominają jego kultowe filmy, jak na przykład Szczęki. Do tego Edwards wspomniał trochę o fabule filmu. Pięć lat po wydarzeniach z Dominion, w których dinozaury współistniały z ludźmi na całym świecie, te stworzenia zaczynają wymierać. Współczesna planeta okazała się dla nich niegościnna, z, wyjątkiem, z niewielkim wyjątkiem regionu tropikalnego wokół równika, gdzie obecnie się gromadzą. Trzy największe dinozaury lądu, morza i powietrza w biosferze mają w swoim materiale genetycznym kluczowe dane, które firma farmaceutyczna chce wykorzystać do stworzenia leku ratującego życie. Zora Bennett, która jest przez Edwardsa opisywana jako ekspertka od działań specjalnych, była agentką C I A. Zostaje wynajęta przez tę firmę, by prze-, przeniknąć do regionu i wydobyć D N A tych gigantów. Zorę wspiera Duncan Kincaid, kapitan ich statku i jej najbardziej zaufany sojusznik. Jonathan Bailey gra paleontologa doktora Henry'ego Loomisa, który, jak podaje reżyser, nie radzi sobie z wojskowym aspektem misji. Czuje się komfortowo na wykopaliskach i ekspedycjach, ale nie w sytuacjach na śmierć i życie, które angażują, w które angażują go Kincaid i Zora. Edwards porównuje relacje pomiędzy tymi bohaterami do relacji trójki głównych bohaterów ze Szczęk. Reżyser mówi, że jest pomiędzy nimi sporo zabawy, która bardzo go wciągnęła. Postać Ruperta Frienda, Martin Krebs, to przedstawiciel Big Pharmy, która nadzoruje interesy swojej firmy na miejscu. Ale nawet on, jak podkreśla Edwards, nie jest stereotypowym korporacyjnym typem. Rupert ma w sobie coś z Jamesa Bonda, dodaje. Wszyscy starali się grać wbrew swoim stereotypowym rolom.
Krzywą do historii napisanej przez Davida Koeppa będzie odebranie przez bohaterów sygnału ratunkowego, jaki wysłała pewna rodzina, o którą nasi główni bohaterowie będą musieli się troszczyć. Gareth mówi, że film nie zwalnia tempa aż do napisów końcowych. Na koniec zdjęcia, jakie dostaliśmy. Jedno przedstawia naszych bohaterów na bagnie, gdzie możliwe, że zobaczymy spinozaura. Drugi, jak Henry Loomis, patrzy na Zorę takim poważnym spojrzeniem, na którym widzimy również mapę i walizkę, prawdopodobnie służącą do przechowywania dinozaurowego D N A. Trzecia, jak trójka naszych bohaterów zachwyca się prawdopodobnie jakimś sauropodem. I ostatnie, które moim zdaniem ma miejsce gdzieś na koniec filmu, nie pytajcie dlaczego, po prostu mam taką, takie, taką intuicję, na którym widzimy Zorę idącą szybkim krokiem, a w ręku trzymającą walizkę. No i to byłoby na tyle. Tymczasem trzymajcie się, zachęcam do zostawienia suba i lajka, gdyż chcę zdobyć jeden tysiąc subskrypcji do końca roku. Do zobaczenia i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.